Witajcie w kolejnej edycji <laughs> ZOOpytaj eksperta, tym razem troszkę niekonwencjonalnie, bo na temat zieleni, właśnie tego, co między innymi tutaj na ekspozycji Odrarium widzimy za naszymi, za moimi, a przed Państwa oczami. Przyszło bardzo dużo pytań dotyczących zieleni. Zieleń też jest taką formą, o której nie do końca da się opowiedzieć bez, bez pokazania. Tutaj za moimi plecami jest ekspozycja Odrarium. Tak naprawdę moje serce bijące tutaj na terenie Wrocławskiego Ogrodu Zoologicznego i większość z tych roślin, znakomita większość, to są nasze rodzime gatunki roślin. I tak naprawdę, żeby one się tutaj pojawiły, potrzebowaliśmy i dużej wiedzy, i sporej jakby dawki odwiedzania środowiska przyrodniczego. Dużo pytań tych wczorajszych, na które dzisiaj postaram się odpowiedzieć, dotyczy właśnie ekspozycji Odrarium. Jedno z ciekawszych pytań dotyczy między innymi tego, jak się opiekować roślinami wodnymi. Odpowiedź jest bardzo prosta, nie trzeba na pewno ich podlewać. Natomiast, tak jak powiedziałem, tutaj są gatunki rodzime. Z gatunkami rodzimymi pracujemy w ten sposób, że je po prostu pielęgnujemy, przycinamy kwiatostany, przygotowujemy do zimowania i tak naprawdę zostawiamy na cały rok kalendarzowy, wegetacyjny, żeby jak najwięcej gatunków zwierząt miało z nich pożytek. Może zejdźmy teraz na dół. Dużo osób pytało o mm, moją ulubioną roślinę w zoo. Nie ma tak naprawdę takiej rośliny, natomiast roślina, z którą najczęściej pracuję, to jest wierzba energetyczna. Chodźcie, zobaczymy, co można z niej zrobić. Za moimi plecami znajduje się e, mój ulubiony gatunek, e, jednak wybiorę ten ulubiony, e, gatunek wierzby wiciowej, z której tak naprawdę możemy uzyskać bardzo ciekawe konstrukcje, które tak naprawdę wymagają bardzo minimalnej ingerencji rąk ludzkich, bo po prostu przeplatamy. Średnio dwa razy w ciągu roku przychodzimy pod tą wierzbę i jako ogrodnicy się nią zajmujemy. Kształtujemy tak, tak naprawdę z tych prostych pędów wetkniętych w ziemię konstrukcję architektoniczną, która jest tak naprawdę w dalszym ciągu żywa. Pojawiały się pytania z grupy akwarelek. To jest chyba bardzo dobre miejsce do tego, żeby to powiedzieć. Znajdujemy się na terenie Odrarium. Grupa akwarelek to jest przedszkole numer sześć nad Odrą. Pytają, czy pan Jacek nosi maskę w pracy. No, jak widać na załączonym obrazku, nosi, bo musi. Natomiast chce poczuć wszystkie zapachy, które tutaj nas po prostu otaczają. I tak naprawdę mm, jest to obowiązkowe, natomiast bardzo utrudnia pracę, bardzo utrudnia kontakt jakby z naturą, także tam, gdzie możemy sobie na to pozwolić, tej maski po prostu nie nosimy.
Kolejne pytanie, e, bardzo ciekawe z branży architektury krajobrazu, który konkretnie, e, jeżeli jest taki obszar, wzięliście e, na wzór jakby do próby stworzenia tej e, e, ekspozycji. I tak naprawdę teren najbliższy tutaj nam, e, dosłownie w linii prostej dwieście metrów, to jest teren, e, przez który przepływa rzeka Odra, a tuż obok niej przepływa rzeka Oława. I właśnie główne jakby inspiracje z najbliższej okolicy czerpaliśmy tylko po to, żeby jak najdokładniej zbadać te lokalne gatunki roślin i zwierząt również i żeby spróbować je tutaj sprowadzić. A żeby je tutaj sprowadzić, też nie było to rzeczą jakby łatwą, z tego tytułu, że bardzo wiele roślin jest po prostu chronionych, a wiadomo, że chronionych roślin nie możemy pozyskiwać z terenów naturalnych, także korzystaliśmy z uprzejmości zaprzyjaźnionych placówek, między innymi ogrodu roślin leczniczych, gdzie te rośliny chronione udało nam się tak naprawdę bardzo często od samych ziaren, od samych nasion wyrosnąć, posadzić, zasadzić lub wrzucić po prostu do wody i one tutaj zyskały swoje, swoje tak naprawdę drugie życie. Jeżeli chodzi o odrarium, tutaj też jest takie pytanie, które jest dosyć ogólne, czy uważam, że rośliny mogą być równie ciekawe i fascynujące. Ja całe życie zajmowałem się zwierzętami, w którymś momencie pomyślałem, że jednak temat roślin zupełnie mi nieznanych mógłby być taką niszą. I tak naprawdę ogród zoologiczny stał się miejscem, gdzie te wszystkie moje pasje, te niszowe, mogą tak naprawdę ujrzeć jakby światło dzienne i jest to doskonałe miejsce do, do pracy. Myślę, że dla wielu specjalistów. Pytanie też było, ilu ogrodników, ilu dendrologów pracuje u nas. Ogrodnik tak naprawdę z wykształcenia jest jeden, mamy też dwóch architektów krajobrazu, a cała reszta osób pracujących w zoo w branży zielonej to są po prostu specjaliści, działkowcy, osoby z wieloletnim doświadczeniem w pracy w zieleni. Teraz przejdziemy w kolejne miejsce, gdzie odpowiem na resztę Państwa pytań. Pójdziemy do starej części ogrodu zoologicznego i do jednego z najstarszych drzew na terenie zoo. Zapraszam. Po drodze mijaliśmy, powiem odważnie, setki gatunków roślin. Padło też pytanie, ile tych gatunków roślin tak naprawdę może rosnąć tutaj na zoo. I mało bym skłamał, gdybym powiedział, że tak naprawdę między osiemset a tysiąc, tysiąc sto gatunków i naszych rodzimych, i tych, które mamy uprawiane pod dachem, czy choćby na Afrykarium. Także cała masa roślinności na nas czeka. Doszliśmy do tematycznego drzewa i tak naprawdę możemy się tylko domyślać, aczkolwiek jest to bardzo prawdopodobne, że to drzewo za nami ma sto pięćdziesiąt siedem lat, a wiemy to tak naprawdę dlatego, że główne nasadzenia roślin drzewiastych w ogrodzie zoologicznym we Wrocławiu miały miejsce dwa lata przed oficjalnym otwarciem w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku. Jest to metasekwoja chińska, jeden Z tak naprawdę najdłużej żyjących gatunków na Ziemi. Jego odciski kopalne lub praktycznie bliźniaczej sekwoi były znajdywane już tak naprawdę w odkrywkach praktycznie sprzed dwustu milionów lat. Co ciekawe, to drzewo jest egzotem, czyli pochodzi tak naprawdę z innego rejonu. Tutaj mówimy o południowo-wschodnich rejonach Azji. I to drzewo tak naprawdę u nas rośnie w gruncie, natomiast w naturze tak naprawdę powinno rosnąć na bagnach, na rozlewających się rzekach. I to, co jest najbardziej w nim ciekawe, to pneumatofory, czyli korzenie oddechowe, które tak naprawdę mogą wyrastać ponad poziom lustra wody i dzięki temu drzewa oddychają. Tutaj ta nasza metasekwoja, która ma sto, sto pięćdziesiąt siedem lat, tych pneumatoforów nie ma, ale właśnie z tego tytułu, że nie podlega zalewaniu przez rozlewające się rzeki. Jest kilka bardzo ciekawych roślin ogólnie na świecie. Niestety nie mamy ich tutaj na zoo. Można powiedzieć o welwiczi cudownej czy wspaniałej. O roślinie, którą każdy musi wyszukać w zasobach internetu, bo jest to roślina, która tak naprawdę potrafi rosnąć dwa tysiące lat. No, jestem ciekawy, czy któreś z naszych roślin jest w stanie tyle, tyle rosnąć. Najbliżej chyba rośliny w basenie Morza Śródziemnego, stare drzewa oliwne potrafią takiego wieku dożyć. Stanęliśmy przy metasekwoi, dlatego że jest to jedno z moich ulubionych drzew na terenie zoo. Z tym drzewem osobiście nie pracuję, bo jestem zwolennikiem tego, żeby ono żyło, rosło, żeby nie odejmować po suszu, który gdzieś tam jest zawieszony w gałęziach, nie ranić, nie, nie, nie przesadzić jakby z pielęgnacją, nie nawozić, dbać jedynie o bezpiecz-, bezpieczeństwo systemu korzeniowego. Jest jeszcze jedna bardzo ważna roślina, o niej było dosyć głośno na początku tego roku, jak chodziło o pożary w Australii. Mówię tutaj o gatunku Wollemia nobilis, drzewo z czasów dinozaurów. Powiem, że metasekwoja też jest drzewem z czasów dinozaurów. A teraz znajdujemy się pod drzewem, które się nazywa Celtis occidentalis. Trochę łaciny nie zaszkodzi. Wiązowiec zachodni. Również jedno z najstarszych drzew, znowu minimum sto pięćdziesiąt siedem lat. To drzewo jest jednym z najgrubszych drzew tutaj na terenie ogrodu zoologicznego, także spokojnie można się za nim schować. Niestety nie jest dość wysokie, to się wiąże z tym faktem, że dobrych kilka lat temu te najstarsze konary zaczęły podczas normalnej letniej pogody po prostu same odpadać. To zjawisko oczywiście jest wyjaśnione w branży arborystycznej. Nazywa się Summer Drop Branch, czyli letnie opadanie gałęzi. Także zostało ono troszkę zredukowane, ale jest pod stałą opieką jednego z arborystów.
Jesteśmy teraz w bardzo tajemniczym miejscu na terenie ogrodu zoologicznego. Odpowiadając na pierwsze pytanie, jaki gatunek bambusa rośnie w zoo? Tych gatunków jest naprawdę dużo. Jeden, który tutaj jest wokół nas, nad nami i pod nami, i będzie go na pewno dużo więcej, jest z rodziny Phyllostachys, jeżeli to coś komuś podpowiada. To miejsce, w którym się znajdujemy, jest na terenie Azji. I te bambusy tutaj to są pierwsze bambusy, które tak naprawdę pojawiły się w ogrodzie zoologicznym we Wrocławiu. Także tutaj możemy poczuć dzikość. Maczety nie mam, zresztą nie mógłbym jej użyć, ale musimy się jakoś wydostać w tamtym kierunku. Zapraszam. Jesteśmy w kolejnym miejscu, tuż przy jednym z najstarszych budynków, budynku słoniarni. I obok znajduje się taki bardzo piękny okaz, zresztą dwa, bo drugi jest po prawej stronie. Jest to araukaria chilijska. Było pytanie dotyczące tego, czy rośliny, tak jak niektóre zwierzęta, trafiają na zimowisko, by wiosną wrócić na teren zoo. Jeżeli tak, to jakie to na przykład gatunki? I właśnie jednym z takich przykładów jest wcześniej wspomniana araukaria chilijska. Przepiękne drzewo nagonasienne, czyli tak naprawdę iglak, które rośnie, uwaga, gdzie? Bo w Ameryce Południowej. I ze względu właśnie na to, że nasze zimy są dużo bardziej srogie i nasze warunki klimatyczne nie pozwalają jej zimować, musimy stworzyć jej tak naprawdę miejsce do zimowego spoczynku i znajduje się ono właśnie tuż nieopodal w budynku słoniarni. Pojawia się też pytanie dotyczące, ile mamy kaktusów w zoo. Ostrzegam, że na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć. Nie umiem pracować z kaktusami, dlatego że bardzo wolno rosną, bardzo kują. Mamy od tego specjalnych jakby fachowców, którzy się tylko po prostu nimi zajmują i je po prostu w najbardziej dogodnych miejscach rozkładają. Ale przejdźmy teraz do jednej z roślin, którą tak naprawdę w dużym cudzysłowie moglibyśmy nazwać kaktusem, mianowicie do agawy. Zapraszam. Kontynuując temat roślin szklarniowych i tych, które wystawiamy na okres wiosenny, jednym z takich przykładów jest agawa amerykańska. Nazwana amerykańską, choć tak naprawdę rośnie w Meksyku. I uwaga, ale to tylko informacja dla dorosłych, z czego się robi tequilę? Z agawy, ale nie amerykańskiej, tylko jej specjalnej, od niebieskiej odmiany agawa tequiliana. Zobacz, tak naprawdę na każdej roślinie są owady, których ludzie się po prostu boją, których nie doświadczają, a które są zajęte same sobą. I zobacz, ja dotykam tego trzmiela. Ja go mogę po prostu dotknąć, pogłaskać. Albo zobacz. Tu na brodawniku akurat też jakieś owady. Tu jest pszczoła miodna. Do wyki leci. Przeszkadzamy jej.
Znajdujemy się dzisiaj w jednym z ostatnich miejsc, które odwiedzimy, niezwykle urokliwym, niezwykle naturalnym, niezwykle pachnącym, a przede wszystkim niezwykle atrakcyjnym dla bioróżnorodności i dla owadów zapylających. Te dźwięki, które słychać tutaj nieopodal, to jest ulica Wróblewskiego, a to miejsce, przed którym się znajdujemy, to jest nasza Łąka Kwietna. Miejsce, gdzie tak naprawdę każdy z owadów ma możliwość zebrania pożytku. I odpowiadając na pytania, które się pokazały, pojawiło się pytanie dotyczące możliwości porady, jak dobrze zrobić poidełko dla pszczół do ogródka. No ten temat był dosyć jakby wałkowany jakieś dwa trzy tygodnie temu na różnych forach internetowych. Tak naprawdę to, co możemy zrobić dla nas i dla tej lokalnej bioróżnorodności, to jest wystawienie bardzo niskiej miseczki, która tylko w minimalnym stopniu jest napełniona wodą. I tak naprawdę z nad tej wody powinny wystawać albo kamienie, albo keramzyt, a najlepszym rozwiązaniem, ale tu uwaga, bo mchy są pod ochroną, powinniśmy zastosować dużą ilość mszaków. Takie mszaki gdzieś czy na ogródku działkowym, czy choćby wydłubując kawałek schodnika możemy pozyskać. Chodzi tylko o to, żeby owady tak naprawdę się nie potopiły. I im mniej będziemy kosić, im więcej wody opadowej będzie zatrzymywać się w zagłębieniach liści, w, bezpośrednio na kwiatach, czy na jakichś fragmentach terenu, to tak naprawdę tym lepiej. Dla owadów bardzo ważne jest to, żeby jak najwięcej ich rodzimych siedlisk występowało i dobrze funkcjonowało. Kolejne pytanie też dotyczyło po części owadów, natomiast było ukierunkowane na mszaki. Czy mchy możemy zbierać? No po, na to pytanie właśnie starałem się wcześniej odpowiedzieć. Powinniśmy kupować mchy, broń Boże brać ich z naturalnych siedlisk, bo gatunków mchów jest bardzo dużo, bardzo łatwo możemy się pomylić, a bardzo prawdopodobne jest to, że będziemy zbierać po prostu gatunki chronione, a przez to będziemy niepotrzebnie drenować środowisko przyrodnicze. Kolejne pytanie dotyczyło, jakie rośliny i pnącza ogrodowe są najlepsze dla pszczół i w okresie, kiedy już przekwitają drzewa owocowe, a innych kwiatów jest mało. To jest bardzo złożona e, odpowiedź, e, bo tak naprawdę w naturze zawsze jest tak, że są rośliny, które po prostu kwitną. Każde odznaczają się właśnie tym, że kwitną o różnych porach roku i tak naprawdę ich ilość, różnorodność gatunków powoduje to, że owady stale mają bazę pokarmową, z której mogą właśnie czerpać pożytek. Także w pierwszej kolejności powinniśmy zadbać o to, żeby tych gatunków było jak najwięcej. I kolejne pytanie.
Czy myśleliście albo już macie w swoim zoo ule z pszczołami, które pomogłyby zajmować się roślinami? I takie ule rzeczywiście mamy, natomiast te ule dotyczą uprawy, hodowli pszczoły miodnej, natomiast tutaj mamy do czynienia z podstawowym źródłem pokarmu, czyli pyłkiem i nektarem dla bardzo wielu gatunków pszczół, a również trzmieli. No, latają trzmiele rude i trzmiele ziemne. Trzmiel kamiennik widzę prze, przede mną na wyce tam siedzi. I tak naprawdę my nie musimy ich dokarmiać, one same szukają pożywienia. Żeby miało to pożywienie, zadbajmy o to, żeby nasze trawniki nie były wygolone na pięć centymetrów, tylko żeby jednak jakaś tam stokrotka mogła na nich zakwitnąć. A najlepiej zaniechać koszenia, choć brzmi to radykalnie, bo im więcej gatunków, tym bardziej wspomagamy naszą lokalną bioróżnorodność. Bardzo ciekawe pytanie, specjalnie podeszliśmy tu do Łąki Kwietnej od pana Kamila, którego serdecznie pozdrawiam. Dotyczy tego, że muzyka ma ogromny wpływ na wszystko. I czy podczas najintensywniejszego wzrostu sadzonek puszczacie roślinom muzykę? Jeśli tak, to jaką? Od razu powiem, że rośliny nie mają czegoś, co ja mam z boku e, głowy, nie mają uszu. Natomiast e, odpowiadając w taki zupełnie przewrotny sposób na to pytanie, e, człowiek może się domyślać, że rośliny jednak słyszą, ale co mogą słyszeć? E, nie słyszą dźwięku, nie słyszą tego, że mówię do tej rośliny i ona wykazuje jakąś reakcję, ale jest w stanie odczuwać bodziec fali dźwiękowej. Doskonałym przykładem tego są właśnie gatunki trzmieli, które podlatując do kwiatu poprzez wibracje poruszające mięśniami skrzydeł, możemy mówić tutaj o zapyleniu wibracyjnym. Kwiat się może domyślać, kto do niego przylatuje i poprzez samą wibrację uwalniać bardzo duże ilości pyłku. Także muzyki jako takiej nie puszczamy. Dla roślin wiadomo, że e, najlepszym miejscem jest środowisko przyrodnicze. Nie włączamy żadnej muzyki, nie krzyczymy na rośliny, ani nie mówimy do nich szeptem cicho. Staramy się też ich nie dotykać, bo one tego tak naprawdę nie, nie odczuwają, a nie odczuwają tego dlatego, że w toku ewolucji nie wykształciły żadnych systemów, które pozwalałyby im na przykład odejść, uchylić się, schronić przed jakimś warunkiem środowiska. Taka jest specyfika tej branży, którą kocham. Na początku padło pytanie, które dotyczy tego, czy ci sami ogrodnicy zajmują się roślinnością afrykarium i odrarium. Dlatego też zmieniliśmy tą scenerię na bardziej tropikalną, gdzie nie ukrywam, jest dużo goręcej. I czy macie ścisły podział na specjalistów? Przed chwilą z oka kamery uciekła nam ogrodniczka Ania, która bezpośrednio zajmuje się tutaj afrykarium.
No jest to tak naprawdę miasto w mieście roślin, najbardziej bogate pod kątem doboru gatunkowego miejsce na terenie zoo i też ściśle związanego tak naprawdę z próbą odtworzenia, próbą ekspozycji różnych gatunków zwierząt mieszkających w Afryce. Także my jako ogrodnicy zoo tutaj pracujemy sporadycznie, a też na pewno musimy uważać na to, co robimy, bo tuż pod nami znajduje się choćby jeden z gatunków, które być może na nas chcą czyhać. I tutaj się pojawiło też pytanie, czy praca ogrodnika w zoo przy różnych zwierzętach jest niebezpieczna. Jeżeli pracujemy zgodnie ze sztuką, jeżeli uważamy na to, co robimy, nasza praca jest bezpieczna. Natomiast nie mając codziennej styczności z tymi gatunkami, nie mamy prawa do nich podchodzić. Jeżeli mamy możliwość wejścia na wybiegu, to nigdy na tym wybiegu nie może być żywego zwierzęcia, bo jest to po prostu dla nas niebezpieczne i tak jak mówię, my nie znamy wszystkich zachowań tych zwierząt. A skąd w ogóle u mnie takie zamiłowanie do roślinności i dlaczego nie zajmuję się zwierzętami? A dlatego, że chciałem znaleźć swoją jakby niszę zarówno w życiu zawodowym, jak i właśnie w pracy, która pozwoli mi na poznawanie tego świata w dużo szerszym jakby zakresie i poznania wielu tak naprawdę wątków tego środowiska przyrodniczego, które niejednokrotnie jest degradowane i po prostu niszczone. Jesteśmy też w miejscu, gdzie możemy odpowiedzieć na pytanie, czy dużo czasu poświęca Pan na pielęgnację tych wszystkich roślin. I powiążemy to z pytaniem, czy Pan Jacek ma przerwy w pracy, które zadały akwarelki z przedszkola numer sześć we Wrocławiu. Czasem ta przerwa jest wskazana po to, żeby obserwować, po to, żeby doświadczać, po to, żeby podpatrzyć i tak naprawdę uczyć się. Także jest, jest ona wskazana, natomiast mamy tutaj trzydzieści dwa hektary i proszę mi uwierzyć, że jest po prostu co robić. I tak naprawdę ostatnie pytanie dzisiaj od Jagody. Czy na terenie Wrocławia i okolic odkrywane są nadal nowe i nieznane gatunki? I może odpowiem tak przewrotnie. Chciałbym, żeby były odkrywane, natomiast bardzo często zdarza się tak, że odkrywamy najdalsze jakby rejony świata, cieszymy się z ich różnorodności, a niejednokrotnie nie jesteśmy w stanie oznaczyć choćby pięciu, dziesięciu gatunków, które rosną tu już jakby obok nas. I tak naprawdę gdybyśmy lepiej poznali rośliny chronione, te nasze rodzime i potrafili o nie lepiej zadbać, ten świat byłby na pewno dużo żywszy, dużo ciekawszy i dużo bardziej różnorodny.